Hej, hej, hej! Siemano! Z tej strony Matrix. Chciałem wam powiedzieć, że założyłem nowy kanał, na którym będę pisał wam, będziecie mi pisać w komentarzach, czy chcecie ze mną nagrywać, czy chcecie ze mną nagrywać, no. No i tam będą filmy z naszych nagrań, grań w Minecrafta albo w jakieś tam inne gry. Modern Wave, Warframe, coś takiego. Podobne gry. Typu strzelanin. Tak, Battlefield Bad Company 2 i takie itp. No i to będzie bardzo dobry kanał. Niestety chciałem co drugą literę zrobić mniejszą, a te kolejne co drugie większe, ale PL, ale niestety ta nazwa jest już zajęta, tak. Musiałem się nazwać TheNagrywamyPL. Dobra, i co dalej? I co dalej? Jeśli chodzi ten o mój kanał główny, Matrix 432, to on zostanie tak jakby trochę bez filmów, bo nie będę chyba na nim tak bardzo dużo tych filmów nagrywać, tylko na tym TheNagrywamyPL. Tam tylko nagrywam na moim jakieś poradniki z Minecrafta, nie multiplayer. Tylko takie różne przygody z Minecraft, jakieś tam single player. A na tym nowym kanale będziemy nagrywać serię z różnych gier, tam nie będzie żadnych poradników, no chyba że poradnik multiplayer, na przykład z innymi graczami, na przykład Mazur 432 będzie ze mną robił poradnik albo coś tam jakieś różne. Wiecie, tu chodzi o typ multiplayer online, bo bym się nazwał TheNagrywam.pl, nie? Tak to się nazywam TheNagrywamyPL. O, no i tam różne będziemy nagrywać gry. Na pewno zapraszam na mój kanał, komentujcie, subskrybujcie. Nie zapomnijcie ocenić tego filmiku. Na razie, cześć.